Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj mam dla was superową aktualizację Nexusa i w ogóle, ponieważ dzisiaj mamy nowy Nexus, taki bardzo zimowy. Jestem bardzo szczęśliwy, ale w sumie też zdziwiony, no bo dzisiaj, jak ja to nagrałem, jest wtorek i zawsze takie Nexusy były albo poniedziałek, albo w czwartek, jak to zawsze, a teraz takim dziwnym prawem jest Nexus we wtorek, no ale okej. No i dzisiaj sobie go zwiedzimy, może znajdziemy jakieś tajemnice, bo chyba są, ale no zobaczymy sobie, jak to będzie. Więc zostawcie łapkę w górę na początek odcinka, jeśli nie subujecie mojego kanału, to zasubujcie go w tym momencie, bo by mi bardzo miło, a my możemy zaczynać. I teraz jak sobie tak szykowałem się do odcinka, to gdzieś tutaj znalazłem jakby bramy, ale już nie wiem, ale tak, ten jakby Nexus jest chyba taki wikingowy, mógłbym powiedzieć. Jak pamiętacie, to ostatnio mówiłem wam o tym, że na jakby Google Play albo App Store była informacja o tym, że będzie jakiś taki wikingowy Nexus. Ja myślałem, że to będzie wydarzenie, ale to niestety nie jest wydarzenie, tylko po prostu jest taki Nexus. Ale ten Nexus, ale nie ten Nexus, ale na pewno świat VIP kryje za nami nowe klocki, które będą dodane. No i tak, możemy zobaczyć tutaj, czy coś tutaj jest nowego, ale dużo tutaj kolorków jest. No ale tutaj chyba nie ma żadnych nowych klocków, mi się wydaje. Nie wiem, gdzie są w ogóle te wszystkie tajemnice i klucze. Znaczy, widziałem już jakieś filmy na YouTubie dotyczące tego, gdzie są one, ale jakoś mi się szukać tego nie chce zbytnio. Dobra, okej, coś tutaj znalazłem. A, dobra, już wiem, co to jest. Tutaj będzie chyba czerwony kluczyk, z czego co pamiętam. Bo coś tak oglądałem jeden filmik. O, okej, mam żółty kluczyk. Nie <laughs> wiem, jak to możliwe, że ja to znalazłem, ale dobra. Bo <laughs> obejrzałem sobie filmik jeden taki przed odcinkiem i zobaczyłem właśnie, że czasami jest pod wodą. Mamy pod wodą jakiś taki zatopiony statek w sumie, mógłbym powiedzieć. No ale czy on coś kryje? Może coś on kryje? No nie, chyba niestety nie. Ale sobie jeszcze przeczytamy pocztę, tak, po części i zobaczymy, co tam napisali. Witaj na krańcu zimy, witaj Mikalo. Ziggy kolejny raz zafundowała nam przygodę. Kilka tygodni temu jej urządzenia wykryły złoto gdzieś na północy. Na blockstarplanet to dość rzadki metal, więc szybko się spakowaliśmy, wsiedliśmy na statek i wypłynęliśmy. Niestety trafiliśmy na paskudną pogodę. Przez straszne stormy zboczyliśmy z kursu. Na szczęście dopłynęliśmy do tej małej zatoczki. Nie mamy pewności, gdzie jesteśmy, ale na pewno trafiliśmy na północ. Na dobry początek zbudowałem kilka domów i zrobiłem parę podstawowych rzeczy, ale złoto Zygi na pewno nie pozwoli nam tu zbyt długo zostać. Jak ci się podoba to miejsce? Wiesz, gdzie w ogóle jesteśmy? No nie wiem, jakby mi się wydaje, że to taki właśnie taki jakby domy wikingów, no patrzcie, jakby te dachy są naprawdę mega śliczne, jakby taki naprawdę wow. Mi się naprawdę mega podobają te domki, mają taki ładny klimat. Po prostu fajnie się na nich patrzy. Dobra, mamy jednak klocki w normalnym Nexusie. Mamy meble, dokładnie tak, patrzcie, mamy meble. Tak, nagrywam, żeby się nie pytali już 1000 raz. Mamy nowe klocki, są to meble. Mamy szufladki, mamy jakieś Inne. Mamy nawet piec, więc to będzie naprawdę ciekawe. Dekoracyjny blok, no wciul, naprawdę. Tutaj chyba nic nie ma. Ale dobra, są też w tym Nexusie. Ale w świecie VIP też jest jakiś jeden klocek. Ale dobrze. Tutaj chyba jest kolejny dom wikinga, czy coś tego typu. Zobaczcie, a nie, tutaj jakaś jest taka altanka, bym powiedział, mógłbym powiedzieć. I w ogóle to wszystko otacza takie góry. I tu mam w ogóle czerwoną flagę. Ta czerwona flaga jest naprawdę interesująca. Jestem ciekawy, co ona oznacza w sumie. Możecie napisać w komentarzach. Okej, tam są u góry ptaki. Moim zdaniem u góry na pewno też tych ptaków będzie, bo tak zawsze jest. Okej, ktoś dał mi mniejszą grawitację. Dzięki, dzięki Lilusia, dziękuję ci. Bo możemy teraz chyba się wspiąć, tak mi się wydaje. Tak, dokładnie, możemy się wspiąć i zobaczyć, czy tutaj te ptaki, tam gołębie, nie wiem co to jest, ale czy kryją taką tajemnicę. No chyba jednak niestety nie. Jednak nic tutaj one nie kryją ciekawego, żadnego kluczyka. Okej. I w ogóle też słyszałem, że jest jakiś dziwny, ale to dziwny portal pod wodą. Nie wiem ile to jest prawdy, ale tak słyszałem. Wiedziałem to na jednej grupce o BSP, że ktoś znalazł jakiś dziwny portal pod wodą, do którego nie da się wejść, co jest naprawdę mega dziwne. Ale tego już nie mogę znaleźć w sumie, więc tego nie <laughs> znajdę po prostu. Ej, wow! I fajne, tu macie szybkie kopanie od razu przy tym, to ładne, to jest naprawdę mega ładne w sumie, bym mógł tak powiedzieć. Dobra, znalazłem. Są tutaj bramy, są tutaj bramy. Tutaj w tym miejscu, za tą choinką, obok świata VIP, po lewej mamy takie wejście do tunelu, gdzie są właśnie klucze. Jest fioletowy potrzebny. Gdzie fioletowy klucz w ogóle? Więc pójdziemy sobie do świata VIP po prostu, bo świat VIP kryje ze sobą naprawdę coś mega ciekawego i świat VIP jest o wiele inny niż zawsze, ponieważ w tym świecie VIP nie ma dyska, nie możemy latać, a cały świat VIP toczy się z dwóch mega wielkich gór. Wyglądają trochę jak takie odległe lądy z Minecrafta, nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, ale trochę tak wygląda. No i naprawdę to jest mega, tutaj chyba nic nie ma. I tutaj chodzi o to głównie, że trzeba wspiąć się na samą górę i po prostu tam jest taki jeden domek, gdzie są naprawdę mega, mega super rzeczy. I na pewno gdzieś tutaj w górach, gdzieś na pewno jest jakiś, jakby to powiedzieć, są jakieś klucze. Jeden klucz jest na samej górze, a reszta kluczy pewnie gdzieś jest, na przykład może tutaj gdzieś to jest, pewnie. Tak znając życie, gdzieś to pewnie jest. Może znajdę, jakbym znalazł, to bym się cieszył w sumie. Ale tak wiecie, o na przykład tutaj, tu byłoby idealne miejsce na to, żeby to było naprawdę. Jakby to tu było, to bym się naprawdę, naprawdę bym się nie zawiódł. Ale pewnie tutaj nic nie ma. Albo może nawet jest, nie wiem. Okej, chyba wiem, patrzcie, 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 patrzcie. Trzeba wejść tutaj do góry. Do góry, tą górę mamy mościk. Mamy mościk, który prowadzi nas na drugą górę. I tu nie wiem szczerze to, który to jest w końcu ten most. Ale dobra, uznajmy, że to jest to i po prostu tu idziemy. Okej, to tam ma jakąś dziurę. Dobra, jednak tutaj nic nie było. Bo dobra, idziemy sobie na górę. Ty on, mam jakieś tutaj jakieś zejścia, przejścia. O. Dobra, tu jednak nic nie ma. Okej, spróbujmy wejść na górę. Albo nie. Jednak nam to nie wyjdzie jakoś. Tu jesteśmy za tą już tutaj, więc tak naprawdę trzeba byłoby jakoś tutaj wejść. Okej, wiem. Tu, czekajcie, tutaj, dobrze, pięknie. Teraz tutaj, świetnie. O, ja próbowałem to na telefonie i było to wiele cięższe, a tutaj jest normalnie łatwiutko. I teraz patrzcie, skrócik. Nie wiem, czy da się inaczej to przejść. Nie, tu jest tego, tu jest ta liana taka, jak z Minecrafta. Kurczaki, ziemniaki. Jeszcze raz. Jeszcze raz, tutaj musimy jeszcze raz. O, skrótyk. No nie, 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 ja tak się nie bawię. Jeszcze raz. Jeszcze raz do góry. Jasny gwint. To jest naprawdę ciężko, żeby tu wejść, ale jak się wejdzie. O, okej, patrzcie, tutaj się wchodzi. Tutaj, dokładnie tu. Jesteśmy tutaj, jesteśmy na górze, dokładnie tak, o to mi chodziło. O, ale przecież da się też, jeszcze jest ta druga góra. A czy tam się da wejść? Pewnie się da, ale nie wiem szczerze. Nie wiem szczerze, jak to tam się wchodzi. No jesteśmy na samej górze i <laughs> mamy ziemię plus 50 nawet, no spoko. Nie mogę tego podnieść niestety. Mam tutaj Blixa, który nam mówi, że blok zupełnie nie wie o tym miejscu, no jakoś się tu znalazł. I tu mamy jeden z domów. O, tu mamy coś, tu mamy jakiś kryształ? Mamy jakiś kryształ, ale nie wiem, co to jest jakby tego. Tu mamy coś czerwonego, coś, co wygląda jak tajemnica. Wygląda to na jakiś taki portal jednostronny. Więc na pewno gdzieś jest jakiś taki portal, ale gdzie, no to niestety tego nie wiem. Może, no bo tutaj może nie. Wejdziemy sobie przez komin, czemu by nie. Okej, jesteśmy tutaj. I teraz patrzcie, chodzimy sobie na dół, schodzimy sobie na dół i patrzcie, mamy niebieski klucz i tutaj dzieje się po prostu magia. Mamy meble, tak jak z poprzedniego, na czasach zwyczajnego Nexusa. Ale tutaj w świecie VIP mamy ciastko, które w sumie jest już od dawna, truskawkę, no szczerze to wygląda taki słaby, ale może być. I mamy hamburgera oraz mamy coś jakby telewizję, więc naprawdę jest to mega wow. I teraz tutaj wchodzimy, patrz, jakiś ładny niebieski klocek, nie wiem, co to za klocek. Myślę, że to jest taki lód, ale szczerze to nie wiem. Ale naprawdę ten lód jest tak mega ślicznym blokiem, Boże święty, to jest mega super. I tutaj mamy właśnie klucze. I jeszcze bym potrzebował fioletowego i czerwonego. No niestety nie wiem, gdzie jest fioletowy i czerwony. No chciałbym wiedzieć. I tutaj też jest gdzieś przejście, pamiętam. Gdzieś tu jest wyjście. O, tutaj jest wyjście.
I tutaj jakby jest szybki dostęp. Więc musimy się spytać może ludzi. Może byśmy mieli tajemnicę. Wiecie, gdzie jest fioletowy klucz? Dobra, idę za Wiktorią. Zobaczymy, że czy nas poprowadzi do fioletowego kluczyka, bo podobno wie. Więc tutaj musimy iść do góry. I czy to będzie w tej jaskini? Nie, jednak do góry, nadal. W dalszym ciągu do góry. W dalszym ciągu do góry. Mhm. O, okej. Jesteśmy teraz tutaj. Jesteśmy już nawet wysoko. Czy to jesteś tutaj? Uwaga. Chyba tak, dobrze. Czyli w takiej norce. Ojej, to jest naprawdę dużo, dużo, dużo tutaj rzeczy, gdzie mogą być te fioletowe klucze. Znaczy fioletowy kluczyk jeden. Dobrze, idziemy, idziemy, idziemy. Ja tu byłem chyba. Ja tu byłem. Ale tu jest droga. O, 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 ja cię kręcę. Co jest z tym? Co jest? O, ja cię kręcę. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Ej, ja tu byłem. Ja tu byłem przecież. Halo. Czekaj, może tutaj? Wow! Okej. Fioletowy klucz. Bym ci dał, Wiktoria, uśmiecha za taką pomoc. To masz uśmiecha ode mnie. A wiecie, gdzie jest czerwony klucz? Bo też on jest bardzo potrzebny. Tylko właśnie nie wiem, gdzie on się znajduje. Zobaczymy. Dobrze, tutaj idziemy. Okej, dopatrzeć smoka. Tak myślałem, tu gdzieś będzie, ale no nie widzę, nie gadaj. Gdzie? Gdzie? Serio? Byłem tutaj, ale nie zauważyłem. Serio? Dobra. I mamy już i mamy, będziemy mieć tajemnicę. Super, chociaż tajemnica w świecie VIP, no. Zawsze coś, zawsze coś. Tylko ja teraz nie pamiętam, gdzie jest kompletnie. No bo tam mamy, tam jest to wejście i będziemy mieć tego, tajemnicę. Wow, świetnie. Cieszę się mega, jeśli udało. Więc idziemy, idziemy, idziemy do was tajemnicę. Udało się. No szkoda, że niestety to nie jest w zwyczajnym Nexusie, tylko w świecie VIP. To jest troszeczkę niefajne, no ale już trudno, no. Nic nie poradzę. Zmienimy sobie perspektywę, żeby było do miniaturki. O nie, no moneta, dlaczego? Ej, jest tu nawet portal. A on jest do wyjścia, okej. Dobra, ależ mega super. Wow, mega tajemnica, mega tajemnica. Udało nam się zdobyć. Dziękuję oczywiście wszystkim za pomoc, bo to dzięki wam udało się ją zdobyć. Teraz wychodzimy i jesteśmy właśnie w tym właśnie wyjściu. Tak myślałem, to będzie jakieś takie wyjście. No i jest mega, jest mega, udało się nam to zrobić, więc jestem mega zadowolony. No więc w sumie bym mógł zakończyć ten odcinek. Jak widzieliście, są nowe klocki, pokazałem wam klucze, no i gdzie jest tajemnica w świecie VIP. Niestety w Nexusie nie jestem tego pewien, więc po prostu, no przepraszam was, ale z tym wam niestety nie pomogę. Wybaczcie, wybaczcie, ale dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jak tak, to zostawcie łapeczkę w górę, a ja się z wami żegnam, więc papatki!